Osiem, dziewięć dwieście, dziewięć dwieście. Tu was podliczam, ile wam rozdałem w itemach, nie? Oczywiście to podliczam od wczoraj.
Tak, Klara, tak jak mówisz, no, nie każdy z tego korzysta, każdy praktycznie na tym traci.
Od wczoraj to podliczam, albo od przedwczoraj, nie? Od przedwczoraj chyba podliczamy. No i git, lecimy.
Bo z, cze- z czegoś muszą wziąć to.
Ej.
Disconnected.
To jest rycek chyba, nie? Bo nawet nie spojrzałem. Mamy, mamy rycka sześćdziesiątego. O ile to jest ryc, może to być barwa, nie przyjrzałem się.
User entered your channel. Channel switched.
No i to jest ryc. Sorki, już jest full. Podliczyłem oczywiście, do tego mogę jeszcze podliczyć czaszkę, dmorek. dziesięć razy item z misia rozdawałem. Więc wiecie, tam można jeszcze doliczyć tak jakieś piętnaście K K, szczerze mówiąc, nie? Ale nie podliczam, podliczam od teraz, jest to wiarygodny i na żywo podliczam, nie? Żeby nie było, że z jakiegoś tam zapisu live'a niepublicznego.
Channel switched.